Five, four, three, two, one, zero. All engine running. Liftoff. We have a liftoff.
Dzień dobry kochani, tu Ania Zielińska. Dzisiaj oprócz tego, że mam strasznie dziwny kolor paznokci, to głównie chciałabym Wam opowiedzieć o pięciu wspaniałych hojach. Pokażę Wam dzisiaj moje top pięć gatunków odmian hoi, które są szczególnie proste w uprawie. I jeżeli nie macie dużego doświadczenia z hojami albo nie macie wcale jeszcze żadnej hoi, a chcielibyście zacząć, no to Wam pokażę te pięć odmian, które są takie stosunkowo łatwe, nietrudne, można sobie z nimi bez problemu się dogadać, szybko rosną i nie sprawiają wielu problemów. Generalnie nie będę się dużo rozgadywać o uprawie hoi, bo jest na ten temat już filmik, odsyłam Was, słuchajcie, bo, bo już ten materiał jest, ale tak w, w skrócie, takim bardzo króciutkim, podłoże do sukulentów i kaktusów albo do epifitów. Generalnie ważne jest to, żeby było przepuszczalne, żeby szybko przesychało. Na pewno trzeba przesadzić po zakupie jak najszybciej. Podlewamy równomiernie malutkim strumyczkiem od góry po całej powierzchni ziemi lub wsadzamy do miseczki z wodą i dopiero wtedy, kiedy podłoże przeschnie. Staramy się nie dopuścić do tego, żeby zgniły korzenie, bo ta roślina ma do tego tendencję, więc raczej jesteśmy ostrożni z podlewaniem. Stanowisko większość hoi lubi jasne, z rozproszonym światłem. Niektóre sobie super dają radę też na południowym oknie, niektóre znoszą trochę większe zacienienie. No i ogólnie wśród hoi też panuje taka pewna, no, są różne hoje, tak? Bo niektóre z nich mają listki drobne i nie tak bardzo sukulentne, czyli grube i trzymające wodę. Niektóre li- mają liście bardzo, bardzo, bardzo grubaśne i te podlewamy najrzadziej. E, dlatego też no, nie wszystkie hoje można traktować jednakowo e, i nie wszystkie są jednakowo proste w uprawie. Czasami to, co się dzieje z hojami, to na przykład są wrażliwe na niskie temperatury zimą i to nie mam na myśli to, tego, że je wystawiacie na mróz, bo myślę, że tego nie, <laughs> nie robicie, ale na przykład bardzo źle reagują na to, jeżeli ich liście dotykają takiej zimnej szyby, na których skrapla się wilgoć, tak? I to jest taka, takie zimne kropelki. Bardzo źle na to reagują, nie przepadają też za przeciągami i czasami, zwłaszcza zimą, hoje potrafią się zepsuć, <laughs> tak? Wtedy też są szczególnie wrażliwe na przelanie, więc zimą trzeba je podlewać jeszcze ostrożniej, no bo jest dosyć chłodno, jest mało światła i tej wody potrzebują jeszcze mniej. I są takie hoje, które faktycznie no, potrafią paść, nie są łatwe w uprawie, właśnie są wrażliwe na te chłody, na tą szybę, są często atakowane przez szkodniki i wcale nie jest jakoś super łatwo się z nimi dogadać, bo albo im się marszczą liście, albo im liście z kolei robią się żółte, gniją i odpadają. Dlatego właśnie chciałam Wam dzisiaj pokazać pięć odmian, które są takie moim zdaniem najprostsze, patrząc na to, bo wiecie, u nas w magazynie przez te cztery lata to już tych odmian hoi się przewinęło naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo.
Mamy też duży feedback od Was, z Waszych okazów zakupionych i u nas, i nie tylko, bo często nas pytacie o poradę. No i pokażę Wam takie gatunki, które tutaj, jak je obserwuję, to nie sprawiają problemów i jakby nigdy się z nimi nic nie dzieje i rosną sobie ładnie, więc jestem pewna, że sobie z nimi poradzicie, nawet jeżeli to są pierwsze hoje w Waszym życiu. Na pierwszy ogień idzie hoja, która jest taka super basicowa. To jest ta hoja, która była kiedyś zawsze, jak jeszcze nie było takiego boomu na rośliny, nie było takiego bogactwa odmian, to była taka najbardziej typowa hoja, która najczęściej gościła w naszych domach i to już gdzieś tam dwadzieścia trzydzieści lat temu. I wcale się nie dziwię, bo to jest hoja, no, szczerze mówiąc, jedna z moich ulubionych, bo jest właśnie prosta w uprawie, można się z nią łatwo dogadać, szybko rośnie i do tego jest naprawdę ładna. Ma bardzo ładne liście, wydłużone, ciemnozielone, takie błyszczące, skórzaste i jeszcze mają taki delikatny splash srebrzysty, więc bardzo to dekoracyjnie wygląda. I dodatkowo mi podoba się bardzo to, że puszcza takie pędy, które są ciemne, w takim kolorze gorzkiej czekolady i takie czekoladowe są też młode listki. Wygląda to bardzo apetycznie, taka ciemna czekolada z jasną, z taką intensywną zielenią. Piękne połączenie. I pamiętajcie też przy okazji, że tutaj bardzo dobrze widać na tej hoi, że hoje puszczają początkowo same pędy, łyse, bez liści. I jeżeli one nie są uschnięte ani połamane, tylko takie widać, że żywe, jędrne, to absolutnie ich nie przycinamy. Na nich z czasem pojawią się tutaj małe listki, które będą stopniowo rosnąć. Więc to jest absolutnie normalne, że sobie możecie pewnego dnia wasza hoja wypuści pięć takich długich patyków i <laughs> musicie wtedy poczekać spokojnie, na nich się pojawią małe listki, tutaj już to zresztą widać. Więc to jest hoja pubycalix, taki numer jeden, jeżeli chodzi o to właśnie, żeby się z nią fajnie dogadać, bo jest prosta w uprawie i szybko rośnie i to jest najważniejsze. Nie jest też tak bardzo wrażliwa na suche powietrze i z moich obserwacji wynika, że nie jest też bardzo podatna ani na jakieś właśnie choroby takie związane ze zgnilizną, ani na ataki szkodników. Oczywiście zawsze hoje trzeba regularnie oglądać pod kątem obecności wełnowców, które uwielbiają hoje. No ale to, to każdą, absolutnie każdą. Także o tym nigdy nie zapominajcie, ale tak poza tym to z tą się można całkiem nieźle dogadać. Numer dwa to oczywiście pamiętajcie, że to jest moja subiektywna selekcja. To jest hoja carnosa tricolor, która ma liście jeszcze o wiele bardziej sukulentne niż pubycalix. Tutaj liściory są naprawdę grube. To jest wskazówka dla Was, żeby ją podlewać jeszcze oszczędniej, no bo tutaj tej wody w liściach będzie przy, i w łodygach, które też są grube bardzo, będzie przechowywane więcej, więc podlewamy jeszcze rzadziej. To jest hoja z kolei, która bardzo szybko rośnie. Z moich obserwacji wynika, że to jest jedna z rekordzistek. Naprawdę rośnie szybko i też tutaj nie zauważyłam, żeby się coś z nią złego działo. Rzadko choruje. Czego nie lubi ta hoja, to nie lubi takiego połączenia chłód, plus mokra ziemia. Zresztą bardzo wiele roślin nie lubi tego <laughs> połączenia, tak naprawdę większość, ale hoje są na nie szczególnie wrażliwe i ta faktycznie, jeżeli się trafi takie połączenie, że gdzieś tam zmarznie, a miała bardzo, bardzo mokrą ziemię, to faktycznie potrafi tracić liście i potrafi dochodzić do, do, do uszkodzenia korzeni, więc na to uważajcie. A tak poza tym to jest naprawdę zdrowiutka, bardzo fajnie, szybko rośnie i ładnie się też i łatwo rozmnaża. Numer trzy to jest taki mój w ogóle osobisty faworyt. To jest hoja curtisii, którą mam też u siebie w swojej kolekcji już kilka lat i jest totalnie bezproblemowa. To, to jest dla mnie <laughs> chyba numer jeden, bo właściwie poza tym, że ją przesadziłam na początku właśnie w odpowiednie podłoże i dostaję co dwa tygodnie nawóz organiczny, to nie robię z nią absolutnie nic przez te parę lat. Ani jej nie przesadzałam, ani jej nie przycinałam. Co się zdarza, to gdzieś tam, o tak jak tutaj czasami się zdarzy jakiś pojedynczy fragment przyschnięty pędu. I to jest wszystko. A tak to po prostu rośnie i rośnie ładnie. No, moja była taka sama, jak ją kupiłam, albo i krótsza i teraz naprawdę ma dużo dłuższe pędy i ma też je dużo gęstsze, dlatego że ona tutaj, gdzie pędy dotykają ziemi, to ona się ukorzenia. I w ten sposób wypuszcza od tych ukorzenionych miejsc jeszcze więcej nowych pędów, więc jest naprawdę, ona się sama zagęszcza, nie trzeba jej w ogóle przycinać i zagęszczać, a wiecie, że mam fisia na tym punkcie, ona się auto zagęszcza, dlatego chyba jest <laughs> moją faworytką. Nigdy nie było tam na niej żadnej plamki, żadnego wełnowca, totalnie nic. Zawsze sobie radzi świetnie, więc ją oceniam naprawdę na szóstkę. Jest totalnie nieupierdliwa, a bardzo ładna, bo mam drobne listki, które są troszeczkę się kojarzą z takimi monetkami, ale jeszcze mają taki, nie wiem, marokański dzióbek na końcu, więc naprawdę fajnie to wygląda. Polecam Wam ją naprawdę z osobistych doświadczeń, jest, jest bardzo fajna. Numer cztery to hoja gracilis. Ją też mam w domu i w jej przypadku ym, też trzeba uważać na ten kontakt z mokrą szybą, wilgotną, zimną w zimie. Moja kilka liści z tego powodu straciła, bo właśnie stała na takim zimnym parapecie zaparowanym i na to trzeba uważać. Ona ma trochę cieńsze liście, więc one też są takie bardziej delikatne. I też miałam na niej już ze dwa razy wełnowca, ale udało się go ściągnąć, nie rozmnożył się, także jestem zadowolona. Też mam już ją kilka lat i też zauważyłam, że szybko rośnie. I co? I tutaj bym uważała z podlewaniem. Ono powinno być bardzo regularne. To jest taka roślina, którą uważam, że warto podlewać częściej, ale małą ilością wody. Bo tutaj jest dość ciężko znaleźć tą równowagę, bo jak podlejecie za dużo, to ona też ma dosyć mocną tendencję do gnicia korzeni i też do gnicia liści. Liście się po prostu robią takie wiotkie, jakby pomarszczone, mają plamy od spodu, żółkną i odpadają i czasami nawet brzydko pachną. Zwłaszcza te liście, które dotykają tutaj podłoża. W ogóle w przypadku tej hoi bym chyba jednak lepsze jest podlewanie od dołu, dlatego że ona jest tutaj, akurat zwłaszcza ten egzemplarz, jest bardzo gęsto zarasta podłoże i teraz jeżeli, po pierwsze jest bardzo ciężko podlać ją od góry, no bo musielibyście każdy ten pęd po kolei odgarniać, a to zawsze grozi uszkodzeniem i połamaniem liścia czy łodygi. A poza tym, jeżeli liście będą leżały na takiej mokrej ziemi, to one po prostu zgniją. Więc w przypadku takich mocno zarośniętych osobników to jednak bym Wam radziła włożenie do miseczki z wodą po to, żeby się korzenie napiły i ziemia od dołu, żeby się zwilżyła, ale żeby tej góry nie moczyć. No ale z kolei też nie można jej przesuszyć, bo te liście nie są aż tak sukulentne. Więc tu uważajcie z podlewaniem. Niech ono będzie częste, ale delikatne i mało obfite i najlepiej od dołu. No i wiadomo, ponieważ jest to roślina dosyć gęsta, no to trzeba tam sobie te pędy podnieść do góry, obejrzeć też od dołu roślinę, od boku, od wszystkich stron, bo wełnowiec nie śpi niestety i może gdzieś tam się w zakamarku czaić. I hoja numer pięć z tej mojej prostej selekcji to jest hoja wayetii, która jest naprawdę piękna i też jest hoją dosyć taką zdrową i szybko rosnącą. Wybieram, wybrałam Wam takie osobniki, które nie są jakieś może bardzo wyszukane, rzadkie, kolekcjonerskie, ale takie, z którymi się naprawdę można łatwo dogadać i wiem, że sobie z nimi poradzicie. I wayetii też do nich należy. No i poza tym jest piękna, bo ma bardzo takie intensywne, ładny ma kolor zieleni, taki ciemny, ale jednocześnie intensywny. Liście są pięknie wydłużone i troszkę pożłobione. No i całą największą robotę tutaj robi czarna obwódka, która dodaje takiego smaczka po prostu idealnego. I też jest to hoja, która mało choruje i dosyć łatwo się można tutaj wstrzelić z tym podlaniem, bo też po niej trochę widać. Widać, że liście, które są opite, robią się takie wyraźnie grubsze i takie jędrne i sztywne, a listki, którym chce się pić, robią się takie jakby lżejsze, trochę bardziej cienkie, papierowe. I to jakoś ona tak to dobrze sygnalizuje. Można, i tutaj widać, że te już się zdecydowanie chce pić, bo właśnie te dolne liście już są takie cieńsze i nawet mam wrażenie jaśniejsze. Więc pokazuje, kiedy jest spragniona, to jest już zawsze duże ułatwienie. I w zasadzie chyba jedyne, co tutaj bym uważała, to na wełnowca, bo raczej, raczej jakieś większe inne przygody nieprzyjemne nie powinny Was spotkać. Może bym powiedziała nawet, że ta jest ta i curtisii. Jakbym miała już takie top dwa z top pięć wybrać, to by były właśnie te dwie. Sądzę, że tutaj każdy sobie poradzi, tylko pamiętajcie o tej najważniejszej rzeczy, a właściwie o dwóch rzeczach. Umiar w podlewaniu ale też nie, nie przesuszamy ich totalnie, bo wtedy też pędy się po prostu robią suche i liście odpadają, także też nie możecie przegiąć w drugą stronę. Czyli takie umiarkowane podlewanie w punkt. I druga rzecz, kontrola przy wełnowcach, kontrola wełnowców, czy nie ma. Ja nie wiem, być może to jest tak, że akurat moje mieszkanie ma, jest takie lubiane, szczególnie przez wełnowce, ale no, z moich doświadczeń wynika, że prawie na każdej hoi, którą mam lub miałam w domu, a miałam ich sporo, pojawiały się wcześniej lub później wełnowce. I ważne jest, żeby złapać je wcześniej, bo wtedy jeżeli ich jest jeden, dwa, to możecie je nawet palcami po prostu wyrzucić i tyle. A jak one się już tam trochę namnożą, jeszcze gdzieś tam w glebie się schowają, to już jest problem. Więc jeżeli w ogóle chcecie mieć hoję, to przede wszystkim regularna kontrola wełnowców. Dobra, mam nadzieję, że Wam pomogłam, bo może się ktoś z Was waha, że chciałby zacząć z hojami swoją przygodę, ale nie wie od której. No to ja myślę, że te pięć to jest naprawdę, jedna z nich to będzie dobry wybór. Myślę, że sobie poradzicie i w ogóle Was zachęcam do hoi. To nie są takie najłatwiejsze rośliny ze wszystkich, które istnieją, ale też nie są jakieś bardzo trudne, tak? Gdzieś tam są powiedzmy po środku, więc myślę, że warto się pokusić, no bo naprawdę potrafią się odwdzięczyć, bo jak są tak, przede wszystkim one są długowieczne i naprawdę nieraz hoje potrafią czterdzieści lat gdzieś sobie w mieszkaniu żyć i są takie wielkie, gigantyczne i piękne. No a poza tym, jeżeli ktoś lubi kwitnące rośliny, no to akurat hoje tutaj potrafią obdarzyć swoimi łaskami obficie. Chyba tyle, słuchajcie, dzięki i do zobaczenia. Cześć.